Arkadiusz Żabka, witam w poświąteczny wtorek. To poranna rozmowa w Radio dziewięćdziesiąt. Z nami prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Święta, święta i po świętach. No niestety.
No właśnie, ale w tym roku to było wyjątkowe, musi pan przyznać, bo w cieniu wojny w Ukrainie, no i z uchodźcami, którzy przybyli do naszych domów, przybyli do Rybnika.
Tak, to na pewno nowe doświadczenie. Zresztą ta Wielkanoc będzie trochę przedłużona. Wielu e, uchodźców z Ukrainy to prawosławni, którzy świętują e, za tydzień, także myślę, że to doświadczenie e, świąt Wielkiej Nocy będzie nam trochę przedłużone, ale z drugiej strony też mamy świadomość tego, że dla nich ten czas jest naprawdę czasem wyjątkowym, bo to i tęsknota za rodzinnym domem, za najbliższymi, ale też cały czas strach o te, co, co dalej, co dalej z Ukrainą.
Tym bardziej, że doniesienia z dzisiejszego poranka są takie, że rozpoczął się jakby drugi rozdział, ofensywa czy bitwa o Donbas. Yy, wojna może się przedłużać. Czy my dzisiaj już wiemy, ilu mamy Ukraińców na terenie miasta Rybnika? Mam na myśli oczywiście tych uciekinierów wojennych.
No jeżeli mówimy o tak zwanym zasobie miejskim, cały czas ta liczba jest pomiędzy trzysta a pięćset osób. Wiemy, że mamy nadanych już blisko dwa tysiące numerów PESEL, ale przypomnę, no, Ukraińcy mogą się poruszać oczywiście po całej Unii Europejskiej, stąd ta liczba zawsze jest zmienna.
Czyli te szacunki mówiące między dwa a trzy tysiące cały czas jest aktualna, tak?
Tak, myślę, że, że tak. Zresztą po wielu spotkaniach, telekonferencjach z wojewodą też widzimy, w jaki sposób te liczby są zmienne we wszystkich właściwie miejscowościach. To jest też naturalny proces. Spotykają się rodziny, znajomi, no też próbują niektórzy stawać na swoje własne nogi, szukają pracy, to też jest warte podkreślenia.
Dobrze, ten wątek ukraiński pozostawmy, ponieważ no, życie biegnie swoim rytmem. Jutro spotkanie dotyczące przyszłości kolei na terenie miasta Rybnika. Myślę tutaj o spotkaniu z mieszkańcami Kłokocina. To są długo oczekiwane konsultacje, nie online, ale właśnie spotkanie będzie przebiegało w atmosferze twarzą w twarz. Jedyny możliwy przebieg nowej linii kolejowej przez aglomerację rybnicką wiedzie wzdłuż autostrady A jeden i to jest, tak twierdzą władze Rybnika, tak twierdzi prezydent miasta. Dlaczego tylko ten? No i pytanie, co zrobić, bo mieszkańcy nie chcą żadnej nowej linii kolejowej. Widzi pan tam szansę na jakieś porozumienie?
No panie redaktorze, konsultacje są po to, aby, przypomnę, nie samorząd miasta Rybnika, bo to nie miasto Rybnik jest inwestorem, tylko Centralny Port Komunikacyjny, a właściwie w jego imieniu spółka Egis Polska. Ona organizuje te konsultacje. Przedstawiono wcześniej tak naprawdę studium lokalizacyjne. Wyszło z tego studium, że jedyny możliwy przebieg tej szybkiej kolei to właśnie tereny wzdłuż autostrady A jeden. Są cztery warianty na stole, no i teraz o tych czterech wariantach spółka Egis Polska będzie mówić, przedstawi je zapewne, no i na pewno będzie to miało bardzo duży wpływ na życie części dzielnicy Kłokocin. Stąd zachęcam do udziału w tych konsultacjach dwudziestego kwietnia o siedemnastej w Szkole Podstawowej numer dziewiętnaście, aby też przedstawić swoje spojrzenie, no i też zapytać o kwestie odszkodowawcze, o wszystko to, co jest związane z potencjalnymi wykupami, to na pewno też bardzo, bardzo ważne dla mieszkańców, że takie głosy do mnie spływają.
No oczywiście, że to jest najistotniejsze. To już dzisiaj wiemy, ilu mieszkańców będzie musiała czekać przeprowadzka?
Tak naprawdę konsultacje są właśnie po to, by się tego dowiedzieć, to znaczy mamy cztery warianty, no i miasto Rybnik też ma uwagi do właściwie każdej, każdego z nich. Tu też przecinają się przecież systemy kanalizacyjne, systemy komunikacyjne, które są istotne dla samego miasta. No ale na pierwszym miejscu na pewno problem mieszkańców. To zawsze duże emocje w momencie, gdy ktoś się dowiaduje, że jednak będzie musiał się przeprowadzić, na jakich warunkach. No to wszystko jest dzisiaj bardzo ważne i mam nadzieję, że jutro to w dużej części zostanie wyjaśnione.
Ja pamiętam, mowa była chyba o pięćdziesięciu budynkach w tym najmniej dotkliwym wariancie, prawda?
Tak, mniej więcej o takiej liczbie mówimy. No zresztą też dochodzą mnie głosy, no, że ci, którzy mają zostać niewysiedleni, czyli być de facto w sąsiedztwie tej linii, no też nie są zachwyceni no, z takiego sąsiedztwa, zresztą nie dziwuję się. No zawsze tego typu działania wymagają kompromisu, no ale mam nadzieję, że też te konsultacje strona samorządowa mocno naciskała na to, żeby to nie były konsultacje online, no, coś rozjaśnią i pokażą też jakieś terminy, jakiś harmonogram, no i te podstawowe zasady, na jakich zasadach ewentualnie mieszkańcy będą musieli opuszczać swoje domy, co z odszkodowaniami.
Dokładnie tak, a doświadczenia mieszkania przy autostradzie A jeden, czy nawet przy drodze regionalnej Pszczyna-Racibórz pokazują, że ci bezpośredni sąsiedzi, którzy pozostali, no nie mają łatwego życia. Stąd na przykład budowa teraz <laughs> ekranów, tak, w wielu miejscach.
Tak, tak, to prawda. No i jest też tak, że ci, którzy na przykład pod drogę Pszczyna-Racibórz, no musieli zmienić swoje miejsce zamieszkania, nie spotkałem niezadowolonych, tak powiem.
Panie prezydencie, przenieśmy się teraz do centrum Rybnika na ulicę Hallera. Tam Towarzystwo Budownictwa Społecznego buduje, no właściwie no na razie remontuje miejsce, które przyniesie, wszyscy mają taką nadzieję, nowoczesne mieszkania i zostały dwa wolne. Jeden ktoś może powiedzieć tylko dwa wolne, a inny może powiedzieć, nie udało się wszystkich sprzedać. Gdzie leży prawda?
No przede wszystkim ja pamiętam te głosy, że nie uda się sprzedać prawie żadnego, że nie będzie zainteresowania w Rybniku. No tak naprawdę zostały zaledwie dwa wolne. Ja myślę, że Chcemy mieć po prostu ładną architekturę w centrum, chcemy mieszkać też wygodnie w tym centrum. Blisko parking wielopoziomowy, blisko rynek, blisko miejsca pracy, blisko również dojazd na Pszczynę Racibórz. Także ma te miejsce wiele atutów. Myślę, że konkurs architektoniczny, który został rozstrzygnięty i dzisiaj ta bryła, która powstaje, jest właśnie wynikiem tego konkursu, też pokazuje, że w Rybniku chcemy ambitnie, ładnie budować. No i to będzie naprawdę ładny kwartał miasta.
Panie prezydencie, jakie to dwa mieszkania jeszcze pozostały?
To są dwa mieszkania, z tego co pamiętam czterdziestoczterometrowe, także myślę, że więcej informacji właśnie w T B S-ie, Towarzystwu Budownictwa Społecznego Twój Dom w Rybniku. Tam e, pełna informacja na ten temat.
Korzystając z okazji, chcę zapytać pana o pieniądze, bo niektórzy nie wnosili żadnego wkładu własnego. To oczywiście zmniejsza e, tę pulę na start T B S-u. Nie martwi to pana?
No, powiem tak, zawsze lepiej, gdy ta pula jest większa, ale damy radę i e, bez tych wkładów. Powiem tak, że ta formuła prawna, która została zastosowana, czyli T B S, no sprawdza się w wielu, wielu samorządach. Właściwie byliśmy jednym z nielicznych miast ponad stu tysięcznych, gdzie T B S-u nie było. E, Jest to raczej tu spokojny. Przypomnę, że jeszcze e, mamy w planie budować mieszkania na Okulickiego i na Sztolniowej, także to dwa obszary, gdzie też T B S będzie inwestował, także w ramach tej spółki no, będzie się ten kapitał równoważył. No i jest to nastawiony kapitał, który no, ma perspektywę kilkunastu, kilkudziesięcioletnią trwałego rozwoju w naszym mieście. Także
Ostatnie pytanie. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no czyli tego oczywiście. Właściciele i zarządcy nieruchomości mają czas na zgłoszenie do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. To może brzmi skomplikowanie, ale mówiąc krótko, trzeba powiedzieć, czym się pali. Ile osób do tej pory złożyło deklarację?
w skali kraju to około dwa miliony dziewięćset tysięcy. Nie mam po świętach aktualnych danych z samego Rybnika, ale na pewno wielu jest takich, którzy czeka na ostatni moment. Ja tu apeluję, aby jednak tego nie robić i już teraz sięgnąć po wersję elektroniczną najlepiej tego formularza. To nie jest aż tak skomplikowane, jak niektórzy myślą, i go po prostu wypełnić. To jest obowiązek, a to oznacza, że no niestety po pierwszego lipca obecnego roku pewno ustawodawca będzie groził nam mandatami za to, że się nie zarejestrowaliśmy. To ma pomóc nam wszystkim w rozwoju sieci ciepłowniczej, ale też w analizie tego, jaki zasób w piwnicach posiadamy, czym palimy, mówiąc krótko.
Czym ogrzewamy dom? Dokładnie tak. Wystarczy wejść. Jest to na tyle proste, że można intuicyjnie, czy trzeba zatrudniać sztab fachowców, którzy wypełnią te tabelki?
Właśnie chodzi o to, że jest to intuicyjnie, tak ta ankieta została przeprowadzona.
Na pewno ci, którzy są choć trochę z internetem obeznani, to sobie dają radę. Warto poprosić czasem młodszych członków rodziny, to też, też się z pewnością uda.
Dobrze, to tyle na dziś. Dziękuję za poranne spotkanie, poranną rozmowę. Gościem Radia dziewięćdziesiąt był prezydent Rybnika Piotr Kuczera.